Szanowni Państwo, chciałbym się z Państwem podzielić czymś niezwykłym i niesamowitym. Otóż dzisiaj w Strasburgu debata przed spotkaniem Rady Europejskiej. I dzisiaj w Strasburgu, proszę Państwa, jesteśmy świadkami cudu. Pani Ursula von der Leyen, szefowa komisji, pan Weber, szef największej partii w frakcji w Parlamencie Europejskim, E P P, nagle zostali dotknięci cudem nawrócenia na realizm polityczny. Nagle oni zauważają, że to szaleństwo, które przez ostatnie dziesięciolecie za ich przyczyną, za przyczyną establishmentu brukselskiego było wdrażane, szaleństwo Zielonego Ładu, szaleństwo czystej zielonej energii, szaleństwo zwijania europejskiej gospodarki, że to wszystko się jednak nie opłaca, że to wszystko się rozsypuje i nagle dowiadujemy się, że będzie powrót do silników spalinowych, nagle dowiadujemy się, że być może będzie powrót do energii z kopalin. Proszę Państwa, prawdziwy cud, a tak naprawdę to należy stwierdzić, że to zielone szaleństwo i ci szaleńcy, którzy pchają w Europę w totalną destrukcję ekonomiczną, gospodarczą, destrukcję, która będzie skutkowała upadkiem europejskiego rolnictwa, zorientowali się, że ludzie tego nie kupują. Czuć wiatr zmian, czuć zmiany w, również tutaj w Strasburgu. Dlatego nie możemy opuszczać rąk, musimy walczyć. My w Polsce, środowisko konserwatywne, środowisko Prawa i Sprawiedliwości będzie głosem rozsądku, będzie waszym głosem również w tej Izbie i doczekamy się czasów, że ten cud nawrócenia na realizm polityczny zaowocuje tym, że odsuniemy od władzy tych zielonych szaleńców tutaj w Strasburgu, w Brukseli i Europa powróci na kolejny zdrowego rozsądku, a nie zielonej, neomarksistowskiej ideologii.